Informacja z ostatniej chwili. Zakończyły się rozmowy Donalda Trumpa z Władimirem Putinem i wydaje się, że zrobiliśmy mały krok do przodu. Nie ma mowy o nagłym, chwilowym czy też na stałe zakończeniu wojny. Mowa jest natomiast o chwilowym zakończeniu działań wojennych, ale dotyczących tylko kilku sektorów gospodarki. Mowa o atakach między innymi na obiekty związane z energetyką. Trump usłyszał bardzo ważny warunek ze strony Putina. Strona rosyjska chce, aby świat wstrzymał dostawę amunicji, broni właśnie, które pomagają Ukrainie, i dodatkowo Trump usłyszał od Putina informację o tym, że ten chciałby pozbawić Ukrainę pomocy z Zachodu czy ze Stanów Zjednoczonych właśnie, jeżeli chodzi o informacje wywiadowcze, czyli de facto chciałby odciąć tę wtyczkę, która bardzo mocno Ukrainie pomagała i sprawiała, że ataki rosyjskie były bardzo szybko odpierane, czy wręcz dementowane jeszcze zanim one nastąpiły. Kolejny krok do przodu. Cieszymy się z takiego rozwiązania, natomiast negocjacje jeszcze potrwają, ale nikt nie mówił, że wojna się zakończy w dwa dni. Podpinam link do programu na żywo. Już niebawem zaczynamy, będziemy to wszystko komentować, bo jest o czym mówić, a to też ważne z punktu widzenia rynków. Lajkuj, subskrybuj po więcej.